Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy niedzielę, dwudziesty ósmy dzień zimy i słuchajcie, jest to ostatni dzień zimy, ostatni dzień pierwszego roku, więc no jutro już szykuje się wiosna. No słuchajcie, cieszę się bardzo. E, zobaczmy sobie królową sosu, bo tutaj dzisiaj mamy... O, koktajl żurawinowy. Nice. Dobra, dzisiaj mamy też wędrownego handlarza. Więc na pewno sobie też to zobaczymy. Tutaj mamy tak, dzień dobry. Aga, otworzyłem zaplecze w moim sklepie. Przyjdź przy najbliższej okazji, muszę ci coś pokazać. Uuu, no to też pójdziemy. Gulasz warzywny od Caroline. Gulasz rybny od Williego. Ty, rybne taco od Lin- Linusa. I reklama. Lokalny sklep Upiera jest od teraz, od teraz otwarty siedem dni w tygodniu. Spoko. Dużo ciekawych informacji dzisiaj. <laughs> To sobie schowamy. I słuchajcie, ja idę sobie zebrać herbatę, bo ja o niej zapomnę. A dzisiaj jest ostatni dzień na to, więc ja sobie ją, słuchajcie, zaraz zbiorę. Zrobię to chyba w pierwszej kolejności, a potem ogarniemy zwierzaki. Żeby nie było. Także, moi drodzy, zbieramy herbatę. O, mamy też kawkę, ale wiecie co? Ja sobie tą kawkę chyba zostawię, żeby ona mi wyrastała w ten sam dzień, e, co ta, co te mm, krzaczki. Więc ja sobie je wszystkie zostawię, niech one się po prostu, niech one się po prostu robią. Dobra. Także teraz, moi drodzy, zobaczmy sobie tutaj, co mamy. Dzień dobry. U, wy niezadowolone jesteście. No cóż, no cóż. Nie było żarcia wczoraj. <laughs> Nie starczyło żarcia dla was. No cóż. Tak czasem bywa, dlatego też nie mamy zbytnio dużo jajek dzisiaj. No cóż. Niestety. Ale jutro już sobie wyjdziecie na nadwór, także będziecie mieli fajnie jutro już. No, wy też niezadowolony. No, aż ty normalnie. O, tylko jedna koza zadowolona. Tylko ty się do żarcia dorwałaś. No cóż, bywa i tak. Niestety. E, dobra, tutaj mamy jagody gloterii. Więc my sobie je zostawimy, żeby tutaj się do drzemka... O, dżem będzie za godzinę w ogóle. To żeby do dżemiku było. Więc tak, kawę sobie zostawimy w lodówce.
Proszę bardzo. I wiecie, co ja zrobię? Ja sobie dzisiaj, ja sobie dzisiaj tutaj pole wykopię, bo ono nam się jutro powinno podlać, ewentualnie ja je dzisiaj podleję jeszcze. Wiecie co? Ja je na wszelki wypadek dzisiaj podleję, żeby ono mi na jutro zostało. Mam nadzieję, że zostanie. Powinno przynajmniej. Bo ja jutro nie będę mieć czasu na to, żeby to wszystko tutaj ogarniać. Tylko teraz też chciałabym, słuchajcie, yy, właśnie porobić tak, żebym ja się przypadkiem nie pomyliła jutro i nie wsadziła nasion w jakieś dziwne miejsca, no nie? Także to sobie zostawimy. No, także myślę, że dzisiaj się zajmiemy tym polem właśnie. Dzisiaj sobie też będę musiała policzyć, ile czego będę potrzebować. Ile mamy miejsc w ogóle, nie? Także też na pewno sobie to zrobimy. O, zobaczcie, tutaj się kawior zrobił znowu. Znaczy, nie kawior, tylko ta sfermentowana ikra. <laughs> Dobrze, więc wsadzimy sobie następną, proszę bardzo. I teraz tak. I jeszcze tutaj robimy. Także słuchajcie, moi drodzy. W takim jednym polu, policzmy to teraz wszyscy razem. Mam nadzieję, że dobrze to policzę. Taki jeden sprinkler ma osiem miejsc, więc osiem razy cztery to jest trzydzieści dwa, no nie? Dobrze myślę, no nie? <laughs> Żeby teraz wiochy nie było, masakra. E, dobra, więc tak, więc to jest e, osiem, osiem, szesnaście, e, trzydzieści dwa, dobrze. I takich e, tutaj pól mamy, moi drodzy, sześć. Więc ja sobie już odpalam mój kalkulator. Proszę bardzo. Mój kalkulator. trzydzieści dwa razy sześć. To jest, moi drodzy, sto dziewięćdziesiąt dwa nasiona. Ale my jeszcze mamy tutaj yy, ten oto sprinkler i on ma dwadzieścia cztery miejsca, nie? Więc zrobimy plus dwadzieścia cztery, to jest dwieście szesnaście. Więc tyle nasion będziemy mogli kupić. I jeszcze potem sobie policzymy, ile nasion na, na kwiatki będziemy mogli kupić. Więc to też sobie zobaczymy, słuchajcie. A, w ogóle teraz jak tak spojrzałam, że jest ostatni dzień miesiąca. E, po pluszaka mieliśmy iść w któryś, znaczy w któryś. Po pluszaka miałam iść i cały czas po niego się wybieram i nie dochodzę po niego, więc... Moi drodzy, aktualnie jest dwunasta dwadzieścia, więc niestety też się nam nie uda. <laughs> Dzisiaj. No bo wiecie, tam na placu zabaw jak się um, potrząśnie za krzak o godzinie dwunastej zero zero, To wypadnie pluszak, ale niestety tylko o dwunastej zero zero, więc już i tak bym nie zdążyła. Także no cóż, niestety, oj, nie tak, za długo. Okej, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Wiecie co, na te pola na kwiatki na razie nie będę tracić czasu, bo to jest niepotrzebne póki co. My sobie tutaj jeszcze wykopiemy tak, na to miejsce. A, tu jeszcze jeden, zobaczcie. Dobra, i teraz, i teraz podleję sobie po prostu te całe pole. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że to wszystko po prostu będzie jutro e, normalnie funkcjonować i będzie to jutro wszystko zachowane. Mam nadzieję, że nie stracę pół odcinka po prostu na kopanie w ziemi i robienie nic. Także trzymajmy wszyscy kciuki, że będzie tak, jak sobie zaplanowałam. <laughs> Jak nie, to trudno, no. Trudno się mówi, żyje się dalej. Ale, ale taką cichą, cichą nadzieję mam, że jednak będzie wszystko dobrze. Także sobie to wszyściutko podlejemy tutaj. I tym oto sposobem też jutro bym nie musiała podlewać, nie? Ale mówię, wiem, że to działa y, przy zmianie sezonów tych innych, ale czy to działa przy zmianie sezonu z zimy? Tego nie wiem. Tego nie jestem pewna, więc zobaczymy. Ale byłoby właśnie fajnie, jakbym nie musiała tego podlewać też jutro. Już byśmy mieli to podlane. No, pół dnia bym nie musiała stracić na to, tylko tak naprawdę na kupienie nasion i posadzenie tego. Także byłoby całkiem spoko, gdyby tak to się rozwiązało. Dobra, ale dzisiaj jest niedziela. Musimy też iść porozmawiać z Louisem, z tego co pamiętam. Mm, zobaczę jeszcze, czy to zadanko mam. Tak, mamy to zadanko, więc słuchajcie, będziemy szli do Louisa. Ja sobie tylko sprzedam... Nie, nie kawę, ser. Tak, to sobie sprzedam, to sobie zostawię tu, to sobie zostawię tu. I tutaj, moi drodzy, mamy też dżemik z kokosa. Ja bym ten dżemik chciała zrobić tutaj z tej jagódki jeszcze. Czekajcie.
Dwa, aha, mamy tylko trzy. Dobra, to tak. Także proszę bardzo, dżemik z jagódki jest gotowy. Ten sobie w sumie możemy sprzedać, bo jest dość drogi. Proszę bardzo. E, także słuchajcie, idziemy do Linusa. Ja sobie wypiję kawkę. O, kicię naszą pogłaszczemy jeszcze, proszę bardzo. I idziemy szukać Laj-, e, nie Linusa, tylko Louisa. Louis jest u siebie w domu, także spoko. Czy my tutaj będziemy mieć... Mamy jeszcze jakieś inne zadanko. Także słuchajcie, ja sobie zobaczę. E, szmaragd dla Williego. To też będziemy mogli mu zanieść. A słuchajcie, bo ja miałam iść do Williego właśnie. Ale już nie wejdę, bo już jest siedemnasta. Także już Willy będzie zamknięty niestety. No trudno, ale tu porozmawiamy. Okej, i mamy, proszę bardzo, pięćset złota. Wiecie co, na wszelki wypadek sobie zajdę zobaczyć, czy aby na pewno nie mogę do Williego już wejść, ale no wydaje mi się, że jednak nie. Ale tak na wszelki wypadek sobie po prostu zobaczę. Tu mamy jeszcze robaczki. To już oddaliśmy? Tak. O, tu jeszcze muszelka jest, dobra. To też sobie zachowam. Tu jeszcze mamy, moi drodzy, takie rzeczy. Proszę o. I co? No, nie mogę już wejść. Dobra, tak myślałam, że do siedemnastej właśnie tylko. Szybki luk, czy coś jeszcze tutaj jest? No, jeszcze parę tutaj jest muszelek, więc sobie to weźmę. Dobra, dobra. I moi drodzy, uciekamy. E, w takim razie ja skoczę do domu po ten szmaragd dla Williego, bo ja jutro zapomnę o tym, wy wiecie dobrze o tym, że jak jest wiosna, to człowiek zapomina, jak jest pierwszy dzień jakiejkolwiek pory roku, to człowiek <laughs> zapomina. Także ja szybciutko skaczę po ten szmaragd e, i zaniesiemy go Williemu. Tu jeszcze tak, zostawię jeszcze sobie, czy ja mam jeszcze te, mam trzy muszle, dobra. To mogę sprzedać tą muszlę w takim razie. E, to mogę sprzedać, to też, to zostawimy, rybę zostawimy, to też. Nie, ty idziesz do przerobienia, mój drogi. Ty, okularku, idziesz do przerobienia. E, tak, tutaj muszla, tu jeszcze jest rybka. E, wiecie co, może ja te glony sobie... Czekajcie, wodorosty sobie dam chyba do lodówki, wiecie? Bo z wodorostów też się jakieś rzeczy robi. Więc ja sobie to wszyściutko tutaj dam. O, proszę bardzo. Wodorosty, ostryga, muszelka. No i wszystko jest gotowe, dobra. Coś jeszcze tutaj, kawę chciałam zrobić, ale potrzebujemy trzy kawki, nie mamy tyle.
E, to tak. Ja sobie może, wiecie co, kawkę sobie przerobię, jak wrócę do domu. Biorę szmaragd i lecimy do Williego, póki mam jeszcze tutaj naszego boosta do szybkości, póki jeszcze mamy czas, a później będziemy sobie rzeczy na farmie ogarniać jakieś. W ogóle dla Wiktora chciałabym też w końcu e, jakiś prezent kupić. O, mamy scenkę. Cześć, Aga. A, patrzę tylko na zarobki z ostatniego miesiąca i za dobrze to nie wygląda, Aga, co najgorsze. I nie chcę jej tego mówić, bo to moja przyjaciółka, to przez Pam od tygodni wszystko kupuje na kreskę. O Chryste. Ale nie chcę jej prosić, wiem, że będzie zła i nie chcę zranić jej uczuć. Spoko, Aga jest bezpośrednia, Aga się niczego nie boi. Aga jest szczera z ludźmi i potrafi być taka, wiecie, sassy. <laughs> Także proszę bardzo. My tutaj już do Pams wylecimy z czymś. Dobra. Dobra, dobra. Dawajcie mi jakiś tekst do powiedzenia. Aga, co jest? Eee, musisz zapłacić za wszystko, co wziąłeś na kreskę i to już. E, wiecie co? Aga potrafi być sassy, ale zróbmy to na razie na spokojnie. <laughs> Na razie na spokojnie. Cóż, lepiej za to wszystko zapłacę. No, w końcu. Dzięki, Pam. A proszę cię bardzo. I dziękuję tobie, Aga. Idę po twoje zamówienie, Pam. No, widzicie? I o co tyle krzyku było? Yy, dobrze, czekaj. Ja dla ciebie mam szmaragd. Proszę bardzo. Proszę bardzo i mój drogi siedemset pięćdziesiąt. Dziękuję bardzo. Yy, ile my z nim mamy? osiem w ogóle. Wiecie co? Yy, Wiktor jest... Aha, Wiktor jest u siebie. To nie. To nie. O, w ogóle co Gunter lubił? Bo ja nie pamiętam. Mm. Yy, Gunter. Proszę bardzo. Coś z jedzenia ty uwielbiasz? Nie widzę, ale lubi ser. I wiecie co? Ja chyba mu dam ser. Jakieś takie prezenty mu trzeba, wiecie, trzeba mu powoli jakieś prezenty dawać. E, dobra, czy my chcemy kupić jakieś prezenty? Piwo kupimy, dwa piwa w sumie. E, proszę bardzo, kupimy sałatkę dla Lee.
Uuu. Halo, klimatyzacja mi się włączyła. Yy, moi drodzy, muszę wyłączyć tą klimatyzację, bo na pewno ją słyszycie. Także sekundka. Okej, moi drodzy, klima wyłączona, <laughs> także wracamy. E, kupię może kawę. Mm, jak on się nazywa? O, krabowe ciasteczka. Po to ja tutaj przyszłam. Wiecie co, weźmiemy sobie ich z, z pięć, żeby mieć. E, tak, kawę dla Harveya. Proszę bardzo. E, teraz tak. O, czekajcie, to kupię jeszcze jedne krabowe ciasteczka. O. I krabowe ciasteczka, moi drodzy, dla Eliota. Proszę bardzo. Sałatka dla Lee, proszę bardzo. I piwko dla Pam. Oraz piwko dla, moi drodzy, Shane'a. Proszę bardzo. Dobra, i możemy spadać. Myślę, że możemy iść do domu. Nasz kucyk tutaj czeka, także spadamy. Krabowe ciasteczka się przydadzą w tym, e, w kopalni, wiecie, nie? O, tutaj mamy rafinowany kwarc jeszcze. O, to sobie zostawimy je tutaj do jedzonka. Proszę bardzo. Rafinowany kwarc. Zobaczmy, co tutaj się nam jeszcze poprzerabiało. Serek mamy. O, możemy zobaczyć też... Um, czekajcie, czy ja dzisiaj zebrałam herbatę? Tak, zebrałam dzisiaj herbatę, dobra. Moż-, możemy kawy zrobić więcej. O, proszę bardzo. No, sz-, halo. <laughs> Proszę mi tutaj kawę zrobić. No, e, zobaczmy sobie jeszcze, czy mamy jakieś owocki, czy nie za bardzo. Ostra jagoda. Wiecie co? Ja już mam dość tych ostrych jagód, serio. No, ale może będzie na drzemik albo cokolwiek. No, także, także tak. A, no i nie byliśmy dzisiaj w tym, zobaczcie. Mm. A wiecie co, sprzedam to. Nie byliśmy dzisiaj u handlarki niestety. No cóż, cza-, czasami mi się zapomina o takich rzeczach niestety. Ja sobie może te drzewka tutaj zetnę, chociaż one powinny wyrosnąć na dniach. Dobra, to jednak je zostawię. To może tutaj tego kamienia sobie narąbię. O, proszę bardzo. Jutro też jak nie zapomnę i jak zdążę, to pójdziemy do Williego. Bo nam gościu kazał przyjść, ale słuchajcie, nie wiem, czy, czy zdążę, czy nie zdążę. To wszystko zależy, słuchajcie. Okej, tu jest poczyszczone.
No możemy w sumie też wyczyścić sobie ten teren. On nam się jutro powinien jeszcze troszkę zalesić, tak mi się wydaje. Więc to sobie zostawię póki co. Znaczy, właśnie nie zostawię. E, patrzyłam na ten pień po, tutaj po e, drzewku muchomora i chodziło mi, że jego sobie zostawię, no. Także tak. Ale słuchajcie, idziemy spać, bo wiecie co? Bo ja muszę mieć na jutro pełną energię. Może tylko ten kamień jeszcze sobie stąd zbiorę, bo kamienia mam dość mało. Okej, i możemy iść spać, myślę. O, nawet węgiel nam wypadł, także fajnie. To się ceni, moi drodzy. Węgiel to ja doceniam bardzo. Także segregujemy wszyściutko. Tu segregujemy jeszcze, o proszę bardzo. W ogóle ten stół, nie wiem czemu ja go tutaj trzymam. Ten stół powinien być tu na środku, o. Okej, i teraz możemy iść spać. Proszę bardzo. Dzisiaj wcale dużo nie zarobimy na pewno. No, cztery i pół. No, cztery pięćset. No, ale moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Witam was w ogóle w drugim roku. No, także zaczynamy wiosnę w kolejnym odcinku. Ja mam nadzieję, że też nie możecie się tego doczekać tak bardzo jak ja. Także co, ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło. A my się widzimy już niedługo w, kolejny, w kolejnym odcinku. Tyle was cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!